Siemanko, jadę dalej z robotą. Dzisiaj to spartańskie warunki tutaj mam takie, że nie wiem co. Wiatr tak pizga, że musiałem przywiązać kawałek płotu do koparki, bo by mi go chyba wyrwało stąd. A nie chcę tam sąsiadom bałaganu narobić. Także dzisiaj dzieje się tu naprawdę. Wykorzystałem wszystko, co mogłem, żeby jakoś to zabezpieczyć. Dzisiaj lecę na pomarańcz. Pogoda się poprawia, choć zbytnio nie widać tego chyba. Ma nie padać. I wierzę w to, mam nadzieję taką. Nadzieję matką głupich. Także lecę. Elementów dzisiaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk razem z tą klapą tylną na pomarańcz. No, na szybko praca w gówno się obraca. Zaczęło mi siąpić, nie? Na szczęście zdążyłem pokryć to drugim tym. I są kropeczki na. Ja nie wiem, czy teraz będzie to widać, czy nie. W najgorszym przypadku jutro z rana, nie z rana, sorry, jak wrócę z roboty, nie z rana. Będzie akcja tego typu, że trzeba będzie na trzeci raz lekko zmatować farbkę i na trzeci raz przysprysnąć finalnie, bo tak mi się zachciało śpieszyć, to teraz mam konsekwencje tego, to są właśnie. Siemanko, nie ma jak zrobić robotę drugi raz dzisiaj. Znowu pomarańcz. Po wczorajszej mrzawce, dosłownie dwuminutowej, nie wiem, po prostu na złość chyba natura mi zrobiła wczoraj. Jest kasza takiego rodzaju, jak tu widać. Muszę wziąć papierek o jakieś 800 teraz i zmatować to wszystko. Tutaj górę tak samo. Na szczęście tylko te górne powierzchnie, gdzie po prostu gdzie po prostu padało. Dobra, u mnie można powiedzieć naprawione to te błędy, które były. Pryśnięte mam wszystko.
Mam nadzieję, że to w miarę wyszło. No wiadomo, nie będzie jak w fabryce, bo nie da rady tak, nie? I tutaj też ramię, no i ten panel tutaj, nie? Myślę, że wystarczająco dobrze. Siemanko, witam z placu boju. W zeszłym tygodniu nie mogłem nic zrobić praktycznie do końca weekendu, bo pogoda była jaka była. Nie chciałem ryzykować czymś, że mi gdzieś coś zaleje, później będzie kocopą. Więc dzisiaj cały dzień bank holiday, poniedziałek. Mam czas, żeby ukończyć całe czarne malowanie. Dobra, mój cały yard budowlany jest przygotowany do malowania, choć nie wygląda tak. Mam nadzieję, że wiatr mi czegoś nie zerwie, bo zaczyna pizgać troszkę. No i co? Wszystko mam przygotowane, mieszam czarną farbę. Elementów jest od cholery, jeszcze poprawiam co niektóre. Tutaj akurat te, raz, dwa, trzy. No i tu mamy, tu nawieszone wszystko. Nie mam miejsca zbytnio, ale muszę to na raz wszystko przyatakować. W środku, tak jak mówiłem, ten overspray tu mi wleciał pomarańczowy, także to też jeszcze raz psiknę. Farby mam, jeszcze zostanie, także ten, no i co, tu wszystko poodtłuszczane, oklejane, drabina przygotowana, żeby się po niej wspiąć na górę, jak będę to malował. No i tyle, lecę. Ostatnia prosta, można powiedzieć.
Dobra, mamy koniec. Chyba mi z 1,5 godziny zeszło, masakra. Ten gun raz leje dobrze, raz chujowo i tak wychodzą później kocopoły. No jest objechane wszystko na czarno, także nie wiem, ta farba dziwnie się zachowuje. Jakbym chciał, żeby był taki prawdziwy, elegancki baranek, coś ala tutaj, że ona się zaczyna zlewać, to trzeba naprawdę mocno ulać, a jak mocno ulejesz, zaczną się zacieki robić, więc wyjebane raczej i nie będę nalewał tak dużo, wystarczy mi ten i tak wygląda wystarczająco tanio to wszystko, <laughs> bo jest kurwa gloss taki, że masakra. Tak się to świeci, także nie wiem, jak to będzie, ale mam nadzieję, że jak kolor przyjdzie, to też to trochę zgubi to wszystko, jak te papiery poodklejam. Mam nadzieję, że to zacznie trochę wyglądać lepiej, nie? No, ale mat by był lepszym na pewno wyjściem, już teraz wiem, że ten. Tak, pomalowałem TT. No, ale mi się wydaje, że jak na amatora to nie ma tragedii. Siemanko, dzień kolejny z życia naprawy, czy tam, nie wiem, remontu koparki. Odklejam wszystko, zacząłem rozklejać, żeby zacząć porządek. Oczywiście zacznę od środka składać wszystko po kolei. O ile znajdę wszystkie śrubki, mam nadzieję, że tak. Mam parę omijaków, takich jak tutaj na przykład. Gdzieś na szybie tam przeprysło, o tutaj na przykład, a to jest od środka. I gdzieś jeszcze, kurde, tam ten słupek też, nie? Nie widziałem, nie było po ciemku tego widać, a kurde teraz patrzę, ale to przelecę sobie małym jakimś pędzelkiem czy już czym, nie będę świrował z malowaniem. Tu jest ok, z zewnątrz ogólnie jest ok, nie ma żadnych jakichś tam zajebek, oprócz tego jak tu mi się jakiś paproch przykleił, ale to też będę musiał coś z tym zrobić. No i co? I działam, zaczynam to wszystko składać. Najlepsze jest to, że przy zrywaniu taśmy, która nie trzymała, jak się oklejało i się malowało, to teraz się tak przyklepiła, że nie idzie jej odkleić, nie? Także taka pomoc mała. No i tyle. Działam. Zaraz będę powoli składał, coś sztukował. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Witam. Dzień kolejny.
Miałem trochę problemu z otwarciem drzwi, nie wiem czemu przykleja się ta uszczelka jeszcze, niby sucha farba się przykleja. Środek złożony, mniej więcej, stara guma wjechała, nie będę wydał 120 czy tam 30 funtów na ten. Także tak to wygląda w środku. Gdzieniegdzie tam trzeba dotknąć pędzelkiem czy coś, na przykład tutaj tego nie pomalowałem plate'a, a to się obmaluje już na miejscu. A tak to co, okej chyba. Na pewno dużo świeżej. Tutaj też ominąłem przy malowanku. Na pewno dużo świeżej jest i ten. Dzisiaj planuję cały tył obkręcić, te boczne panele i mam nadzieję, że siłownik jeszcze mi da się duży uda założyć, także powoli do przodu. Czasowo jest całkiem inaczej niż myślałem, miało być do pierwszego, dzisiaj już jest siódmy, a dalej kopara nie złożona, no ale takie już jest, roboty dużo, więc też nie mam tak czasu za bardzo, wracam późno i wiadomo, czy później się nie chce, czy coś innego do zrobienia i tak kurde ten, ale widać już światło duże w tunelu, także gitarka. Dobra, na dzisiaj koniec, trzeba iść do domu posiedzieć trochę. Udało mi się założyć siłownik, przykręcić go tutaj, przykręcić boczki, nie wszystkie, bo te plastiki do malowania jeszcze. Tyłek też już jest złożony. No i tutaj też bok, także jeszcze ten pomarańcz tu przyjdzie, mam nadzieję, że to uzupełni, będzie to lepiej trochę wyglądać. No i co, i fajnie. Wydaje mi się, że powoli nabiera to kolorów i kształtów. Jeszcze jak ją odpalę, to też będzie fajnie. <laughs> To się ukaże jeszcze. No ale z odpalania będzie na pewno filmik. Dzień kolejny. Trochę robota posunęła się do przodu. Mam poskładane całe ramię już, oprócz w sumie lampki tej. Nie wiem, czy ją dać, czy zamienić na halogena, ale firmy dobre, jest Heli, czyli dobra lampa mocna, więc zostawię chyba ją tu, a tam na górę dam później ze dwa miejsca, gdzie tutaj jest, dwa LEDy pójdą i jeszcze z tyłu pójdzie też jeden ledzik chyba. O, właśnie w to miejsce, gdzie wcześniej był ten ala, dam świecące coś. Tu mam plastiki, widać jak się odróżnia, nie wiem, może na kamerze nie będzie tak widać, ale mnie to kuje w oczy, więc właśnie mi przyszedł specjalny podkład do plastiku, w sprayu tym razem, nie potrzeba mi go dużo. Także biorę się za te dwa elementy, które przyszły tutaj i tutaj, podkładuję je dzisiaj. No i przyszły też mi naklejki, więc naklejka wchodzi jedna tutaj na tył. Takie dziwne rozmiary trochę ich są i nie wiem gdzie dać, czy dać tutaj jedną, czy dać tutaj jedną. Zobaczymy gdzie mi to podejdzie w sumie. Może spojrzę też na oryginały. Tutaj przy ramieniu co robiłem. W spodzie zostawiłem jednak, bo mam taką tolerancję luzu, tam sprawdzałem sobie trochę na YouTubie i naprawdę tutaj gdzie one są, nie są na tyle, żeby je wymieniać. Te tutaj są ok. Tu też wjechał nowy, jest cały, jak to mówią, zrobiony w Polsce jego kompletny remont, także nowe tłoczysko jest, wszystko jest gitara. Tu weszły nowe tuleje jeszcze i nowy sworzeń też są. No i co? Wspomagam się podkładkami gdzieniegdzie, nie? Z tego powodu, że za duży luz moim zdaniem to miało tutaj, więc tu dołożyłem podkładki. Jeszcze gdzieś w którymś innym miejscu dołożyłem podkładki. Nie wiem, czy to było tutaj. Na ramieniu chyba nie.
Na ramieniu mi chyba nie latała, chociaż nie wiem, ale to zobaczę, jak się rozrusza teraz, bo farby grubo jest, to nie widać tych luzów. No i tutaj też musiałem powkładać gdzieniegdzie. Takie, żeby ten luz zniwelować. Tutaj tak samo. Także no co, tyle, biorę się teraz za podkładowanie tych dwóch elementów, które mam dokładnie tam. I powoli widać główkę już, można powiedzieć. Siemanko, znaczy ten dzień w sumie finałowy, ale jeszcze zostało mi parę pierdół do pokończenia, ale niestety przyczepka jutro już musi na gwałt przyjeżdżać, więc złożone, mam nadzieję, wszystko. Wymieniony filtr hydraulicznego oleju, wymieniony olej, zalany diesel zalany, sprawdzony olej, wszystko jest git. Poskręcane wszystko, mam nadzieję. No i co? Spróbujemy to przekręcić teraz. 2 miesiące ponad? Grubo, z 2,5 nawet stała tutaj. Diody się palą, pompka chodzi, słychać. To chwila prawdy teraz. Coś nie trybi chyba. <laughs> Bo obawiałem się tego w sumie, że coś tam z kablami czy nie popieprzyłem. Nie, ewidentnie słychać, że nie coś. A! Chwila, moment. Chwila, chwila. Zapomniałem o takim myku, który mam, taki przeciwkradzieżowy w sumie, szybki, nie jest zbyt inteligentny on, ale chyba mam nadzieję, że to to. A gorzej będzie, jak to nie to. Próba numer 3. Siedzi. Gra i buczy! Dobra, to także w sumie jedne moje jakieś obawy uciekły. Teraz czy nam się ramię podniesie. Przez chwilę nie idzie chyba z tego powodu, że musi się napompować płyn teraz, bo wszystko jest pozapowietrzane. Jest. Miałem problem też z ramieniem, to zaraz opowiem. Dobra, to może pokażę z zewnątrz wszystko. Albo podniosę do góry już, jak jestem już u góry. Miałem problem duży z założeniem siłowników bez jej odpalenia. A nie mogłem odpalić, bo czekałem na ten filtr. Najważniejsze, że chodzi. No i tak to wygląda.
Musiałem przerwać nagrywanie, bo tam sąsiedzi wyszli, nie chciałem, żeby tutaj byli na tym. Także co, mój projekt dobiega końca. Ostatni składam filmik teraz już. Wydaje mi się, że jest różnica. No kurde, nie mam gdzieś zdjęcia sprzed, ale na pewno ktoś może sobie wejść na filmik na początku, jak to wszystko wyglądało. Myślę, że jestem chyba zadowolony z tego, mimo to, że to zabrało mi naprawdę więcej czasu niż myślałem. W środku też w miarę czysto. Parę pierdółek podorabiam, ale to mówię już na końcu. Już na końcu wszystko podopieszczam sobie, jak będę miał wolną chwilę po robocie w październiku, a na pewno już nie we wrześniu. Także tylko łożysko wieńcowe w Polsce do wymiany, ale już stwierdziłem, że do Szczecina oddam do chłopaków, oni działają w tym, robią to, ja się bym z tym męczył, nie wiem, czym bym miał to podnieść tą kabinę, ale to będzie już w przyszłym roku, luty, marzec, pojedzie na łożysko wieńcowe wymiana i można powiedzieć, że będzie jak nówka. Dobra, pozdrawiam wszystkich, dzięki, że oglądaliście, jeśli oglądaliście. A, touch-upy jeszcze, nie? Bo tu oparte było ramię cały czas o ten, jak to się mówi, nie dwuteownik, tylko o ten, kurde, ceownik. I takie jeszcze inne śrubki po zamalowaniu, na pewno to jeszcze porobię, wszystko mam farbę, także git. Także do zobaczenia, pewnie gdzieś jakiś materiał wleci, jak będę nią działał niebawem, bo już na przyszły weekend jest robota. Przewożenie kamieni, co mi się nie uśmiecha w sumie, bo kurde, zaraz ją podrapię całą, nie? No ale trudno, no po to, nie po to malowałem, żeby tutaj nie używać, także jak gdzieś się coś drapnie, zawsze mogę zrobić touch-upa. No i tyle. Do zobaczenia. Ja kończę, gaszę i idę walnąć chyba piwko takie, <laughs> bo można powiedzieć, że temat zamknięty, więc należy się.